Hej, witajcie, z tej strony Maciej, witam was z Warszawy. Bardzo się cieszę z tego, jak został przyjęty jeden z moich ostatnich filmów. Ten film, w którym sprawdzałem najlepsze knajpy w różnych kategoriach według rankingów na TripAdvisorze. Tak jak obiecałem, kontynuuję swoje sprawdzanie najlepszych miejsc w danych kategoriach według rankingów na TripAdvisorze. Ostatnio był burger, ostatnio był kebab, ostatnio były lody, śniadanie oraz miejsce na kawę i herbatę. Dzisiaj zaczynam od burrito. Najlepsze burrito ponoć jest tutaj, w Momenciku, w restauracji Momencik, w knajpce Momencik, która specjalizuje się w kuchni meksykańskiej, ale w wydaniu wegańskim. I znowu, tak jak w przypadku burgerów, tak w przypadku burrito króluje knajpka wegańska. No zobaczymy. O ja, to było naprawdę bardzo, bardzo dobre. Aż sam jestem w szoku, że tak dobre może być wegańskie burrito. Totalnie nie brakowało mi w nim mięsa. Rolę mięsa odgrywała tutaj marynowana soja, zamarynowana w taki sposób, że rzeczywiście można było się nabrać, że to jest mięso. To akurat jednak w tym zamówionym przeze mnie burrito, no bo czasem rolę mięsa odgrywa jackfruit, taki owoc przypominający pulled porka. Zamówiłem małe burrito California, małe, bo no jeszcze tutaj troszkę pojem dzisiaj. Kosztowało ono 16 zł, wersja duża jest za 18 zł, więc no nie ma dużej różnicy w cenie. W skład burrito California wchodził sos serowy, marynowana soja, tak jak mówiłem, brązowy ryż, majonez chipotle, nopales. Nie mam pojęcia, czym jest nopales, czarna fasola, cebula, kolendra oraz rzodkiewka. Do tego można wybrać dwa sosy, którym to burrito można sobie oblać. A ja wybrałem salsę verde kwaśną oraz salsę chipotle ostrą, dymną, bardzo fajną, obie salse świetne. To małe burrito jest całkiem sycące, najadłem się. Pytanie na jak długo? Pytanie, jak bardzo można się najeść dużym burrito. Pewnie jest dość, dość spore. Czy to jest najlepsze burrito w Warszawie? No, może być. Może być, nie musi. Tutaj już myślę wchodzi kwestia gustu, no bo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze przygotowane. Do tej pory jadłem m.in. burrito w Gringo Barze, gdzie jest naprawdę fantastyczne, choć czasem mięso w Gringo Barze bywa przesuszone. Jadłem też ostatnio burrito w La Sirenie. Też było ono bardzo dobre, choć miało swoje wady, no bo było dość ciężkie i mięso z żeberek, no tak jak w przypadku Gringo Baru, troszkę przesuszone. Burrito z momenciku wypada na ich tle równie dobrze, także mogę z czystym sumieniem polecić je każdemu, a ja lecę dalej zapoznać się z najlepszymi knajpami w innych kategoriach.
W kategorii najlepsza pizza na TripAdvisorze w Warszawie króluje Ciao a Tutti. Pizzeria, w której już kiedyś byłem nawet dwukrotnie i z tym wyborem muszę się w 100% zgodzić. To jest najlepsza pizza w Warszawie, bez dwóch zdań. Super ciasto, świetne jakościowe składniki, wszystko dopracowane w każdym calu. Oczywiście jest to taka pizza w typowo włoskim stylu, nie ma nie wiadomo ilu składników na pizzy, ciasto jest cienkie, a nie grube, no i przez to też jest wyśmienita, naprawdę fantastyczna pizza. Ciao a Tutti ma dwa lokale i pierwszym miejscem na TripAdvisorze został wyróżniony lokal przy Alejach Niepodległości. Jest także lokal na Mokotowie, tam też znajdziecie tę samą bardzo smaczną, najlepszą w Warszawie pizzę, tylko może sam lokal jest mniej klimatyczny, bo ten przy Alejach Niepodległości ma naprawdę klimat włoskiej pizzerii. W kategorii deser na TripAdvisorze w Warszawie króluje kawiarnia To Lubię. Kawiarnia To Lubię, która znajduje się na Starym Mieście, czyli tutaj, gdzie ja teraz jestem i ta kawiarnia znajduje się gdzieś tam za mną. Jestem tutaj w tej kawiarni To Lubię. Piję dobrą lemoniadkę. I mam jeszcze coś, mam deser, czyli sernik. Sernik z malinami. Taki domowy, można powiedzieć. Całkiem dobry. To było bez wątpienia smaczne. Sernik był naprawdę udany. Faktycznie troszkę jak taki domowy, może ciut za słodki jak dla mnie. Choć to dziwnie brzmi, że sernik jest ciut za słodki, no ale no był ciut za słodki. Z malinami. Bardzo fajny. Do tego lemoniada z miętą, kwaśna. Tylko kurczę, no nie mogę się zgodzić z tym, że to jest najlepsze miejsce na deser w Warszawie, bo znam kilka, jeśli nie kilkanaście lepszych miejscówek. O wiele smaczniejszy sernik zjemy w Kremie, tam gdzie są też te genialne śniadania. A jeśli mamy tutaj wyjść szerzej w kategorię deserów, no to mamy przecież Melody na gofry, mamy Deseo na pyszne ciacha, mamy Coffee Desk na banoffee, The Cool Cat ma fantastyczny deser, czyli pączka bao z lodami z zielonej herbaty oblane karmelem miso. Dobrych deserów w Warszawie jest naprawdę mnóstwo i wysoka pozycja w rankingu TripAdvisora dla To Lubię Cafe. Myślę, że wynika tylko i wyłącznie z tego, że znajduje się w dość turystycznej lokalizacji, no bo Stare Miasto w końcu, a z TripAdvisora korzystają przecież głównie turyści. Także nie chcę mówić, że to był zawód, no bo było smacznie, ale też na pewno nie był to najlepszy deser w mieście, także może zawodem nie była sama wizyta, a wysoka pozycja kawiarni w rankingu. Lecę dalej.
Z kolei w kategorii sushi pierwsze miejsce zajmuje Youmiko Vegan Sushi, które, jak sama nazwa wskazuje, jest sushi w wersji wegańskiej, czyli bez jakiegokolwiek mięsa, bez jakiejkolwiek ryby. Także ten wybór może wydawać Wam się kontrowersyjny. Ja nie wiem, czy to jest najlepsze sushi w Warszawie, gdyż tego sushi w Warszawie po prostu nie jadłem zbyt dużo, ale muszę przyznać, że Youmiko Vegan Sushi trzyma naprawdę bardzo wysoki poziom. Zjadłem tam naprawdę fantastyczne rolki. Robiłem zresztą o Youmiko osobny film, byłem tam z Anią Sudą. No i cóż, no byłem zachwycony tym, jak można wykorzystać warzywa, owoce, glony i wszelkie składniki niepochodzące od zwierząt przy tworzeniu sushi. Też tutaj warto podkreślić, że według definicji sushi nie musi być surową rybą. To jest jakiś taki mit, który opanował polskie umysły, ale to nieprawda. Oczywiście najczęściej stosuje się surową rybę, ale wykorzystanie innych składników jest jak najbardziej możliwe. W przypadku wegańskiego sushi odpada w sumie największy problem z sushi barów w Polsce, czyli dostępność świeżej ryby. Jest z tym problem, jak się popatrzy na polskie sushi bary. Oczywiście niektóre sobie z tym problemem dobrze radzą, niektóre nie radzą sobie wcale. No a tutaj tego problemu jakby nie ma, no bo z ryb w ogóle się tutaj nie korzysta. To pierwsze miejsce dla Youmiko nie wydaje mi się nieuzasadnione, choć nie mogę powiedzieć, tak jak w przypadku Ciao a Tutti, że w 100% się z nim zgadzam. Jestem na Mokotowie, na ulicy Odolańskiej, gdzie według TripAdvisora znajdują się najlepsze makarony w Warszawie, Pasta i Basta Cafe. I znowu dobre jedzenie, ale niewybitne. Czegoś zabrakło, myślę, do najlepszych makaronów w Warszawie. Jadłem już lepsze makarony, czy w Trattorii Rucola, czy w Mące i Wodzie. Choć i te nie były jakoś wielce wybitne, ale były po prostu lepsze. Muszę w końcu się wybrać do dziurki od klucza, o której tyle osób mówi, że tam są najlepsze makarony w Warszawie. Ale tak jak mówiłem, zjadłem dobrze. Zjadłem, już wam mówię co. Mają tutaj taki zestaw specjalności swoich, zestaw trzech makaronów. Nazywa się Tris, kosztuje bodajże 35 zł i w jego skład wchodzą długie wstążki tagliatelle z gałką muszkatołową i kremem z trufli oraz gotowaną szynką. Chyba najlepszy z tych trzech makaronów, na które składa się cały zestaw. Poza tym w tym zestawie znalazły się także szerokie wstążki pappardelle z mięsnym sosem bolońskim. Bardzo dobre, jak to sos boloński. Oraz włoskie pierożki ravioli ze szpinakiem i serem ricotta. Można dyskutować, na ile to były włoskie pierożki, a na ile polskie pierogi. Według mnie było im bardzo blisko do polskich pierogów i tutaj farsz z serem ricotta tego nie zmienia. Zresztą lokal ma też w ofercie polskie pierogi, więc No, ale okej, uznajmy, że to były włoskie pierożki ravioli, jak tutaj chcą właściciele knajpy w swoim menu. Te pierożki myślę najsłabsze, najlepszy makaron z truflą. Wszystko bardzo w porządku, wszystko smaczne jak najbardziej, ale do najlepszych makaronów w mieście myślę paście i baście troszkę brakuje. Moje dzisiejsze sprawdzanie wypadałoby jakoś podsumować. Potwierdza się to, co mówiłem w poprzednim filmie, że te miejsca, które wygrywają w rankingach TripAdvisora, są dobre, prezentują dobry poziom, ale rzadko kiedy wybitny. Tutaj się troszkę wybiło Ciao a Tutti, które rzeczywiście jest najlepszą pizzerią w Warszawie. Nieco wyższy poziom zaprezentowało też youmiko, poniekąd Momencik. I właśnie youmiko i Momencik to knajpy, które skłoniły mnie do kolejnego wniosku. Wniosku, który mówi, że wegańskim knajpkom jest trochę łatwiej na TripAdvisorze. Może nie tyle na TripAdvisorze, co generalnie w takich rankingach. No bo w poprzednim filmie mówiłem o najlepszych burgerach, tam wygrały wegańskie krowarzywa. W kategorii najlepsze sushi króluje youmiko Vegan Sushi, a w kategorii najlepsze burrito Momencik, także knajpka wegetariańska. Trochę wygląda to tak, jakby weganie bardziej dbali, bardziej promowali swoje knajpy. Wydaje mi się, że jest to efekt tego, że generalnie wegańskich knajp jest mniej niż niewegańskich i wydaje mi się, że weganie po prostu bardziej doceniają te miejsca, które stoją na powiedzmy dobrym poziomie. Chodzi mi o coś takiego, że skoro weganie nie jedzą mięsa, to na przykład w sushi barze raczej wiele dla siebie by nie odnaleźli, w takim zwykłym sushi barze. A tutaj pojawia się youmiko Vegan Sushi, który ma w 100% ofertę skierowaną do nich, więc od razu jest wow, w końcu coś dla mnie, a jeszcze później się okazuje, że to sushi jest naprawdę spoko. Niewybitne, ale spoko. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie w tej kwestii, dajcie znać koniecznie w komentarzach. No i trzeci wniosek wynikający z dzisiejszego mojego sprawdzania jest taki, że generalnie tak uśredniając rankingi na TripAdvisorze wygrywają lokale, które po pierwsze są raczej w lokalizacjach turystycznych. Tutaj troszkę pasta i basta się wyłamała oraz Ciao a Tutti. Oraz przy okazji nie ma w nich zbyt wysokich cen. Youmiko Vegan Sushi z tych wszystkich miejsc, które sprawdzałem zarówno dzisiaj, jak i poprzednio, jest chyba najdroższe, ale też trzeba pamiętać, że to jest sushi bar, a w sushi barach tak generalnie tanio nie jest. Choć z drugiej strony przecież w youmiko nie korzysta się z surowej ryby, a to właśnie surowa ryba jest zazwyczaj tym najdroższym składnikiem, który powoduje wysokie ceny w sushi barach. No nic, na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, jak wam się podobało. Jeśli wam się podobało i chcecie więcej tego typu filmów, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Będzie to dla mnie jakiś taki znak, żeby kręcić tego typu materiałów więcej. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!